Dzień dobry wszystkim.
Bonjour à toutes et à tous, je m'appelle Elliot Huguenin et je vais maintenant vous présenter le semoir monograine Matermacc M S huit mille cent trente.
Nazywam się Elliot Ugna. Dzisiaj chciałbym przedstawić Wam siewnik punktowy MaterMacc M S osiem tysięcy sto trzydzieści.
Ce semoir, euh, dispose d'un entraînement mécanique, mais en option, son entraînement peut être électrique.
Ten siewnik jest napędzany mechanicznie. Opcjonalnie dostępna jest wersja elektryczna.
Le semoir présenté ici possède une fertilisation avec une trémie d'une capacité de mille cent quatre-vingt-cinq litres et l'engrais est incorporé ci-dessous grâce à des doubles disques.
Prezentowany model posiada zbiornik na nawóz o pojemności tysiąc sto osiemdziesiąt pięć litrów. Nawóz jest umieszczany w glebie za pomocą podwójnej redlicy talerzowej.
Ce semoir possède également un kit de microgranulation avec des trémies de vingt-cinq litres pour deux rangs.
Ten siewnik jest również wyposażony w mikrogranulatory z dwudziestopięciolitrowymi zbiornikami, z których każdy zasila dwa rzędy nasion.
La micro peut être incorporée dans le sillon ou bien en surface à l'arrière de l'élément.
Mikrogranulki mogą być umieszczane w bruździe nasiennej lub na powierzchni za siewnikiem. Przejdźmy teraz do jednostki wysiewającej.
Passons maintenant sur l'élément de semis de notre semoir. Tout d'abord, la trémie a pour capacité de cinquante litres de série, mais elle peut avoir une capacité de soixante-dix litres.
Zbiornik ma standardowo pojemność pięćdziesiąt litrów. Opcjonalnie może również pomieścić siedemdziesiąt litrów. Nasiona są wsypywane do zbiornika i spływają do rozdzielacza.
Les graines sont stockées à l'intérieur de la trémie, puis arriveront au niveau du disque de semis avec son système de sélection.
Jednostka rozdzielająca jest wyposażona w zgarniacz.
Le démontage de l'élément se fait très facilement et sans outil.
Rozdzielacz można bardzo łatwo otworzyć, bez użycia specjalnych narzędzi. Jak widać, należy otworzyć dwie sprężyny i zdjąć pokrywę.
Comme vous pouvez voir ici, il suffit de déserrer les quatre ressorts, puis de retirer le couvercle. Ensuite, enlever le sélecteur,
Następnie należy wyjąć zgarniacz i wymienić tarczę wysiewającą.
puis changer le disque de semis. Vous pouvez voir au niveau du disque de semis que son entraînement se fait aux extrémités du disque.
Jak widać na tarczy wysiewającej, napęd znajduje się na końcach tarczy.
Ce système permettra de limiter les contraintes et l'usure.
System ten umożliwia ograniczenie tarcia i zużycia.
Pour le remontage, il suffit de placer le nouveau disque,
Aby zmienić uprawę, wystarczy włożyć nową tarczę wysiewającą i zamontować zgarniacz.
puis de mettre le sélecteur, et enfin,
Następnie należy ponownie założyć pokrywę.
le réglage de la profondeur de semis se fait via ce levier.
Głębokość siewu ustawia się za pomocą dźwigni.
Vous pouvez également voir ici une tondeuse qui permettra de rapplantation des grains du semis.
Dostępna jest również rolka dogniatająca, która umożliwia idealne ułożenie nasion w bruździe.
Celle-ci peut être soit en caoutchouc, ou bien en métal.
Może ona być wykonana z gumy lub stali nierdzewnej. Rolki dociskowe do zamykania bruzdy znajdują się w najbardziej zewnętrznej części siewnika.
À la fin de notre élément de semis, nous avons les boutons rouges qui vont permettre de ajuster la pression au niveau du socle.
Docisk lub rozstaw kół można regulować za pomocą dwóch dźwigni.
Et ce levier permettra également de régler la divergence ou la convergence des niveaux. Pour conclure, le semoir monograine Matermacc M S huit mille cent trente en disposition de six rangs à soixante-quinze centimètres correspond parfaitement à des exploitations type polyculture élevage, puisque ce semoir léger est très facile d'utilisation grâce à un système de réglage simple.
Podsumowując, siewnik punktowy MaterMacc M S osiem tysięcy sto trzydzieści wersji szóstej rzędowej siedemdziesięciopięciocentymetrowej może być idealnie dostosowany do Twoich potrzeb. Jest lekki i łatwy w obsłudze dzięki prostemu systemowi regulacji.
Pour plus d'informations, n'hésitez pas à vous rapprocher auprès de vos concessionnaires partenaires ou bien vers nous directement.
Aby uzyskać więcej informacji, prosimy o kontakt z dealerem.
Merci pour votre écoute.
Dziękujemy za uwagę.